Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj jestem na serwerze beta i przetestujemy sobie nadchodzący update z toaletą oraz pralnią. Troszkę się tutaj zmienia, także ja wam to wszystko dzisiaj opowiem, co i jak działa. A zaczniemy sobie od nowego systemu jakości przedmiotu, bo takie coś wprowadzają. I to jest wykorzystywane w sklepach i na przedmiotach. Jak to działa? Generalnie do każdego przedmiotu będziecie mieli przypisaną jego jakość. Tutaj mamy, mamy akurat tysiąc sześćdziesiąt jakość tych itemków. I w sklepie mamy ten wskaźnik również, pokazuje on, jakie itemki w sklepie o jakiej jakości mogę maksymalnie kupić. No i przykładowo sobie tutaj popatrzymy, no to mamy te jakości na jeden, na cztery, to, to akurat na początkowe poziomy. No i tutaj już po odświeżeniu mam bardziej na mój poziom. No i przykładowo tysiąc pięćdziesiąt trafiłem akurat epika sobie, a maksymalnie mogę mieć tysiąc pięćdziesiąt trzy, czyli teoretycznie mógłbym trafić coś lepszego. I to będzie bardzo przydatne, jak chodzi o szukanie itemków, no bo powiedzmy najeżdżać sobie tutaj tysiąc czterdzieści pięć, trochę lipa, ale tu mamy już tysiąc czterdzieści osiem, więc bliżej tego maksa, więc generalnie to taki wskaźnik będzie, który pokaże wam, e, czy macie najlepszy itemek, jaki możecie kupić, czy nie, więc to jest bardzo dobre, bo ja się zawsze nad tym zastanawiałem, czy to jest maks, czy nie, zwłaszcza na początkowym etapie gry. No i tutaj udało się trafić akurat epika, który jest maksymalny, no nic lepszego na ten e, moment nie dostanę, także to jest taki wskaźnik. E, no i pytanie, od czego ten wskaźnik rośnie? Ten wskaźnik rośnie od kilku rzeczy. Pierwsza sprawa to jest runa. Tutaj zmienili też wygląd runy, to jest Improved Item Quality, czyli no jakość przedmiotu ulepszona. Wcześniej to był taki woreczek ze strzałką do góry, a teraz to jest ta taka gwiazdka, powiedzmy. I tutaj też mamy właśnie jakość przedmiotu cztery. W sumie to mogę wam pokazać nawet, jak to działa na sklepie. tysiąc pięćdziesiąt trzy mamy aktualnie, a jak założę sobie itemek na jakość przedmiotu, no to wskakuje to na tysiąc pięćdziesiąt siedem, więc teraz ta konkretna jakość przedmiotu będzie pokazana. I tak, i właśnie ta jakość to bierze się i z ym, tych runek, bierze się z poziomu. Wydaje mi się, że to się przelicza jeden poziom na jedna jakość, tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale ręki sobie nie dam uciąć. Plus, czyli mam tak, jeszcze raz podsumowując, mamy poziom postaci plus runki plus toaleta, bo z toalety dostajemy też. Tutaj mam akurat aury czterysta pięćdziesiąt, więc jak to, to sobie sumiemy, poziom plus to, to mamy tysiąc pięćdziesiąt. No i tutaj mam trzy bonusowe, więc zakładam, że te trzy to może być na start po prostu, czy coś takiego, tak bym strzelał, że od pierwszego poziomu macie po prostu jakoś trzy, tak mi się wydaje. No i z tymi runami dodatkowymi to jeszcze rośnie, więc tak to wygląda. No i generalnie tak ten system się sprawdza. No i dobra, przechodzimy do kluczowych funkcji, czyli do toalety i do pralni. Tutaj Wam w międzyczasie może pokażę, jakby ktoś chciał sobie przeczytać, no bo tutaj wszystko jest opisane z grubsza. A ja mniej więcej powiem, co się zmieniło z takich najważniejszych rzeczy. No to tak, najważniejsze jest to, że teraz maksymalny poziom aury wynosi tysiąc.
I to odpowiednio wam się zamieni. Jak mieliście poziom sześćdziesiąty szósty, to zamieni się na czterysta dwudziesty trzeci poziom. Jak mieliście powiedzmy dwudziesty, no to tutaj akurat strzelam, bo tego nie podali, no to możecie mieć sto pięćdziesiąty, coś takiego. E, więc no generalnie to odpowiednio wam się zamieni, także stratni nie będziecie, więc to na spokojnie możecie tą aurę sobie teraz cały czas podbijać. E, no i generalnie kolejna największa zmiana jest taka, że możecie wrzucać do kibelka codziennie po kilka itemów. Czy to dobre, czy złe, zaraz o tym sobie też pogadamy. E, ale generalnie jest tak, że każdy kolejny itemek jest warty coraz mniej. Plus zmiana jest taka, że teraz Epic daje trzydzieści pięć punktów, a legendarny item pięćdziesiąt. Także Epic jest teraz zbliżony bardzo do Gema. To jest taka największa różnica, mi się wydaje. Więc tak to wygląda. E, no i teraz, e, sobie omówimy taktykę jakby taką, a jeszcze nie powiedziałem chyba, że z każdym kolejnym wrzucanym przedmiotem, e, to spada wam wydajność tej toalety, bo generalnie na początek macie sto procent, czyli dostaniecie tutaj właśnie te wartości, które są wypisane. Powiedzmy, rzu-, wrzucę pierwszy przedmiot, to będzie chyba, chyba wtedy dziewięćdziesiąt procent z tego co pamiętam, więc zamiast, e, z legendarnego przedmiotu dostać, e, pięćdziesiąt, to dostaniecie czterdzieści pięć punktów. Także tak to mniej więcej by wyglądało i z każdym kolejnym to spada, więc to jest coraz mniej warte, a to oznacza, że na początek warto wrzucać najcenniejsze przedmioty, czyli jak macie jakąś legendę, to najlepiej wrzucać legendę, potem epiki, gemy i tak dalej, i tak dalej, więc od najlepszych zaczynamy. E, I ostatni przedmiot już jest prawie nic nie warty, ale sobie też zaraz, e, przetestujemy, jak będę tutaj wrzucał te itemy. E, I co ważne, ważne info jest takie, że itemy wrzucane do toalety znikają, całkowicie znikają, więc jak macie, e, je jakoś ulepszone, na przykład tutaj mamy, e, właśnie surowce do kowala, to one znikną, one nie zwrócą się wam, tylko znika. Wszystko, co będzie wrzucone do toalety, po prostu znika. Ulepszenia, gemy, przepada, nie ma, toaleta, koniec. E, także tak to wygląda. No i dobra, wrzućmy sobie te itemki. Zaczniemy właśnie od legendy, bo jest najcenniejsza. Tutaj akurat są surowce, co normalnie bym tych surowców nie, poświę-, nie, nie poświęcał, ale to wiadomo, wiadomo, to jest beta serwer. E, no i chcę wam pokazać, jak to zrobić jak najbardziej wydajnie. Także zaczynamy od legendy za pięćdziesiąt punktów. No i mamy pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt pięć. A, też wymagania te jakby na poziom są mniejsze, one rosną stopniowo, ale generalnie dużo, dużo wolniej, także mm, szybciej to poziom na pewno się wbija, więc bonus będzie większy. No i dobra, tutaj nam spadło do dziewięćdziesięciu procent i aktualnie mamy też to fajnie przeliczone, pokazane, ile dostaniemy za każdy konkretny przedmiot. Y, Parę plików sobie też ogarnąłem, y, więc wrzucamy. To był przedmiot numer jeden, przedmiot numer dwa, przedmiot numer trzy i widzicie, jak tutaj spada, nie? Przedmiot numer cztery, już teraz trzydzieści procent, więc za epika tylko jedenaście, więc to jest tragedia, nieopłacalny interes. E, teraz chyba piąty bodajże, już nie pamiętam nawet, szósty, Szósty chyba coś takiego. Szósty, siódmy. Nie wiem, ile dokładnie tych przedmiotów było, bym musiał zaraz podliczyć. No i generalnie jak osiągniecie tego maksa, to kibelek wam się zamyka, już więcej nie wrzucicie, ale ten ostatni itemek no jest prawie nic nie warty, więc no, czy opłaca się tutaj to rzucać aż tyle itemów? No tak średnio bym powiedział, tak średnio, nie? E, więc to wygląda w taki sposób. E, I zaraz do ogólnej taktyki sobie jeszcze przejdziemy. Jak chodzi o toaletę, to chyba tyle z najważniejszych rzeczy. Jak widzicie, udało mi się tutaj dobić sto czterdzieści jeden na dwieście pięćdziesiąt pięć many w ciągu jednego dnia i to była legenda i tam parę epików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć chyba. Więc jak się nie mylę, to łącznie chyba siedem itemów wrzuciłem. Także tak to wygląda. A tutaj z opisu nie wiem, czy nie, nie wynikało w ogóle, że dziesięć itemów można wrzucić, chyba że coś źle policzyłem. A nie, dobra, to była inna informacja. Ważna informacja była taka, że jak spłukujecie sobie toaletę po uzupełnieniu na maksa many, jak tam wiecie, zawsze dobijecie do końca, spłukujecie i dostawaliście jakiś item, no to teraz jest tak samo w sumie, tyle, że macie gwarantowane, że raz na dziesięć spłukań dostaniecie jakiegoś epika i po prostu z każdym kolejnym poziomem aury ta szansa wzrasta, ale no raz na dziesięć macie jakby zagwarantowane, że będzie epik. Więc to też oznacza to, że po prostu um, częściej będziemy spłukiwać, więc więcej tych itemów będziemy dostawać. Także to też chyba spoko. No i dobra, i to była toaleta. Teraz przejdźmy sobie do pralni. Tak nazywam to pralnia. Generalnie to jest nazwane poświęcanie i, i mycie, ale no wydaje mi się, że można to nazwać kibelek i pralnia, no bo tutaj się bierze, no ma to sens, mi się wydaje. I teraz tak, o co chodzi z pralnią? Pralnia to teraz zastępuje funkcję toalety, a mianowicie, no bo wcześniej toalety główną funkcją powiedzmy była zmiana klasy przedmiotu. Czyli powiedzmy mamy itemek do maga, chcemy mieć do wojownika czy do zwiadowcy, no to wrzucaliśmy do kibelka i to się nam zmieniało. I tam była dodatkowa mana. A teraz jak to wygląda? Chcemy wrzucić tutaj sobie do pralni, no to możemy tak samo sobie wrzucić i ten itemek odzyskamy z powrotem. Surowce, jakie dla niego damy na ulepszenie, to zostaną, także tutaj spokojnie surowcy nie tracicie. Nie wiem, jak jest z bronią. Tutaj akurat ręki sobie nie dam uciąć, także to, to by trzeba jeszcze przetestować. Ale generalnie jest też coś takiego, że za pierwszy itemek wrzucony do pralni dostajecie bonus many, czyli bonus do many tutaj. I to jest sto procent jakby wartość itemka. Czyli mimo że tutaj mamy już zero procent pokazane, to wrzucany pierwszy itemek do pralni ma zawsze sto procent wartości. Na przykład Epic trzydzieści pięć, Legenda pięćdziesiąt i tak dalej, jak to było. Czyli wrzucając teraz sobie Epika do pralni, powinienem dostać trzydzieści pięć właśnie many. Także wrzucam sobie Epika. Tutaj mi się odhacza, że już jeden itemek w ciągu dnia był wrzucony. No i tutaj faktycznie to trzydzieści pięć dostałem, także wszystko tutaj działa tak, jak jest napisane.
E, no i tak, klasa itemka się tutaj zmieniło, teraz jest to do wojownika. No i tak samo możemy wrzucać kolejne przedmioty. Tutaj nam się to będzie odpowiednio zmieniało, tak jak po prostu do wrzuceniu, e, do toalety, ale już many nie dostajemy, także to jest tylko na jeden itemek na dzień. Także tak to wygląda. E, no i plus też, nie wiem czy zauważy-, zauważyliście, ale jak się wrzuca itemek do toalety i do pralni, to jest taka minimalna animacja, bo wcześniej od razu natychmiastowo to się zmieniało, a teraz jak się przy-, przyjrzyjcie się na, na buty teraz, no to one tak trochę jakby powiększają się, zmniejszają, ale jakby no widać, że coś się z tym dzieje, nie? Więc to akurat spoko jest dźwięk też takiego tam mycia wody, coś takiego, y, więc no mm, też wizualnie mm, tak spoko jest to ogarnięte. No i moim zdaniem y, wygląda to y, bardzo spoko. No i dobra, to były te dwie właśnie funkcje, pralnia, toaleta. I teraz zastanówmy się nad taktyką, co najlepiej wrzucać do tej toalety, w jakich ilościach. Sprawdziłem, jeszcze się upewniłem, to generalnie jest tak, że na początek macie pierwszy temek sto procent, jak chodzi o tą jakość, potem dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści i piętnaście, czyli to za to piętnaście prawie nic nie dostajecie. Ale generalnie tak na szybko sobie wymyśliłem, że najlepiej byłoby chyba wrzucać dwa epiki na początku za sto i dziewięćdziesiąt procent wartości, no bo to jest dosyć sporo i od tego trzeciego wrzucenia o dwadzieścia procent już spada ta efektywność, więc tutaj pomyślałem, że po tym by można wrzucać do końca gemy. No i potem jak wam brakuje już gemów, czy tam wcześniej epików, no to możecie zwykłe przedmioty dorzucać, ale czy to warto? Wydaje mi się, że nie do końca, no bo te itemki pewnie w większości później są warte po dziesięć milionów, więc jak już to jakieś tanie bardzo itemy, tam po kilkaset tysięcy, jeśli takie macie, a tych droższych się nie opłaca. Także za te trzydzieści procent wartości czy piętnaście to bym czasami nawet nic nie wrzucał, jak gema nie macie, to bym sobie czasami nawet e, odpuszczał. Więc tak mi się wydaje, że to byłoby najlepsze w takie normalne dni, gdzie nie ma legendarnego lochu. No bo legendarny loch, no to wiadomo, to chodzą legendy. I co w takim przypadku? E, no to wtedy na pewno pierwszy itemek legenda. I wydaje mi się, że ograniczyłbym się do jednej legendy na dzień, no bo tych legend nie macie na tyle dużo, żeby wrzucać ich nie wiadomo ile. Nawet jak robicie legendarny loch więcej razy, no to i tak myślę, że mogłoby być ciężko. E, no i teraz pytanie pojawia się takie, no bo legendarny loch będzie za jakiś czas, już dosyć niedługo. No i pytanie, czy z tego legendarnego lochu warto te legendy sobie zostawiać na wrzucanie do toalety. Z tego co czytałem, to twórcy napisali, że od tego legendarnego lochu do wprowadzenia bety minie bardzo dużo czasu, znaczy ogólnie dużo czasu napisali, nie, nie, nie podali konkretnie ile, więc nie wiadomo, czy to będzie miesiąc, dwa miesiące, pół roku.
Więc to możemy sobie tylko gdybać na razie. Ale generalnie wydaje mi się, że dobrze by było sobie zostawić chociaż parę tych legend, no tam zależy, ile robicie, ale tak myślę, żebym sobie zostawił na moich kontach od trzech do pięciu, coś takiego. Zwłaszcza na starszych serwerach, gdzie macie bardziej skarbiec rozbudowany, żeby mieć, mieć po prostu miejsce na trzymanie tego, nie? Bo jak macie mały i za, za, zastawić sobie pół ekwipunku, no to nie ma sensu. Więc wydaje mi się, że jak macie rozbudowany skarbiec, to parę można zostawić, tak sobie trzymać na kiedyś, no bo te legendy jednak sporo więcej dają, także tak mi się wydaje. To, co bym zmniejszył, to na pewno ilość przedmiotów, jaką można w ciągu dnia tutaj wrzucić, bo mamy aktualnie sześć do toalety plus jeden w pralni, więc w sumie do, tych, do tej mojej poprzedniej taktyki dochodzi jeszcze jeden epik do pralni, więc to byłyby trzy epiki na dzień, no to kurczę, już jest dużo, nie? E, więc, a jeszcze sobie też liczyłem, no to szukanie gema, tam jak już macie kwatery na piętnastej, tam kopalnię powyżej dwudziestki, czy tam dwudziestki piątki, to taki gem się szuka sześć godzin piętnaście minut, czyli w ciągu dnia to tak realnie to ile? Z trzy jesteście w stanie wykopać? Więc sobie liczmy nawet te trzy gemy, bo te gemy to liczmy jako taki zamiennik epików. To mamy trzy gemy takie powiedzmy gwarantowane, plus mamy jeszcze właśnie te dwa epiki, te, które sobie założyliśmy, to mamy pięć itemów, to nadal nam dwa brakują, nie? No i gemów więcej nie wykopiemy, wiadomo, więc trzeba wrzucać albo zwykłe itemy, no albo dokupywać jeszcze więcej epików, nie? Jak nie mamy w ogóle epików, no to mamy jeszcze większy problem, a zwykłe przedmioty to już dają troszkę mniej tych, yy, tych punktów, nie? Więc no, generalnie wrzucałbym później no te zwykłe przedmioty, jakieś tańsze, tak jak mówiłem, yy, ale ogólnie no wydaje mi się, że powinni zmniejszyć ilość tych przedmiotów wrzucania w ciągu dnia do powiedzmy trzech w toalecie plus jeden w pralni. No cztery to jest maks i łącznie wtedy by wychodziło pięć, to jest dwa mniej, niby nieduża zmiana, ale to wtedy można robić tą taktykę powiedzmy trzy gemy z kopalni plus dwa itemki wam jeszcze brakują, jeden, jeden też do pralni. Więc wydaje mi się, że... A, no i właśnie pytanie, czy to jest pay to win? No bo takie główne pytanie to było. Wydaje mi się, że nie aż tak, no bo to jednak te procenty mocno spadają, później jest piętnaście procent za ostatni itemek. Dobra, policzyłem sobie dwa przykładowe warianty do tej toalety, pralnię tutaj pomijamy. No i na te sześć itemów przykładowe, jak, jeśli codziennie będziemy wrzucać full epików, to dostaniemy około sto dwadzieścia cztery punkty. A też sobie wziąłem taki wariant y, tańszy, y, czyli jakbyśmy wrzucali na przykład w ciągu dnia najpierw dwa gemy i potem zwykłe przedmioty do końca. Różnica między tymi dwoma podejściami wynosi dwadzieścia cztery czy tam dwadzieścia pięć many, coś takiego.
Więc generalnie to by się przeliczało w taki sposób, jak aktualnie wrzucacie sobie, wybieracie tam albo wrzucicie epika do toalety, albo zwykły przedmiot, więc różnica wtedy w ciągu dnia też jest dwadzieścia pięć many. Więc tak szczerze, wydaje mi się, że to nie jest aż tak pay to win, jak się wydaje na pierwszy rzut oka, no bo faktycznie te kolejne itemy dają coraz mniej. I tutaj też wziąłem wariant taki, że nie dajecie w ogóle epików, nie? Jak dacie jako pierwszy epik, czyli ten, który ma największe znaczenie, no to, no to dla was na plus ta różnica będzie jeszcze mniejsza, nie? Plus jest jeszcze, jest jeszcze ta pralnia, w której zakładam, że będzie codziennie tam epik wrzucony. To tak szczerze wychodzi na to, że może być nawet lepiej niż y, obecnie, a jak nie, no to bardzo zbliżone, więc y, generalnie moim zdaniem to pay to win nie jest tak, jak na pierwszy rzut oka się wydaje. No i dobra, tak cały update się prezentuje. Mam nadzieję, że wszystko mniej więcej udało mi się przekazać. Jak macie jakieś pytanka, to pytajcie. W piątek na streamie jeszcze wam pokażę na żywo. Kto będzie chciał, to zapraszam na Twitcha. A dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Na razie, siemano.